Siemano. Teraz moja kolej w Slendermana. Kolega zdobył 7 kartek, a ja sobie to obserwowałem. I powiem wam, że dość dziwne zakończenie, <laughs> bo Slender się zjawił w pokoju, gdzie go nie było. No ale trudno, no miał 7 kartek, chłopak, no i niech się pocieszy. Spróbuję go pobić i zdobyć 8 kartek i wyjść po prostu stąd. No ale czy to wyjdzie, to nie wiem. Ja jestem Piotrek, Łukasz grał wcześniej, no nie popisał się, bo Slender go zaskoczył totalnie, był bez przygotowania na to. Trochę popiszczał, ale zaraz mogę ja to zrobić oczywiście, no bo to jest wszystko nie wiadomo. Będzie ciekawie, no Slender Sanatorium jeszcze raz. Mniej więcej wiemy, gdzie są wszystkie kartki. Ostatnio ja miałem 8 kartek. I w jednym miejscu nie wiedziałem właśnie, jak tutaj dojść. Miałem 7, no przepraszam was, 7 kartek, tylko po prostu nie wiedziałem, jak dojść tutaj. Mam nadzieję, że na samym początku to jest. Mam nadzieję, że Slendera tak szybko nie będzie. Bo to jest pałka. On se lubi wybrać miejsce. Mam już bodajże dwie kartki. Bodajże trzecią. Oj, się przestraszyłem dzwonka, ale nie pisnęłem. Ryją mnie te ściany i nie wiem właśnie, czy tu jest koniec gry, przy tej windzie. Wiem, że się windą wychodzi. Tak mi tu kolega mówił. Pewno gdzieś na filmiku na YouTube widział. Czy żeś tak, czy żeś nie?
Oczywiście. <laughs>
Lodziarnia Slendera tam na wprost. Więc idę se tutaj. Na lewo nawet nie patrzę, ale Slendera nie ma. Odwrócić się czy nie? Nie ma. Już więcej tego nie zrobię. <clears throat> Chyba. W tej grze o to chodzi, żeby się nie odwracać.
No i się schody zrobiły, panowie. Czy tu jest kartka? Mamy czwartą kartkę. I kolegi nie ma. Przepraszam za chwilę ciszy, bo się tak powiem wam, no powiedzmy, że mamy piątą kartkę, a Slendera nie ma. Tu mojego kolegę zabił Slender. U mnie go nie ma i mam 6 kartek, jestem na dobrej drodze. Bo parówczaka nie ma! Stąd wziąłem kartkę. Więc tam nie wejdę, no. Z kibla wziąłem. To panowie, co poradzicie? Gdzie może być kolejna karta? Oj, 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 Slender! Już się zjawił kolega. Pójdę... Co mówię? Nie, pójdę se tu. Pewno jest za mną. Proszę państwa. Mój kolega pobity. Znaczy wyrównany. Proszę, jedna kartka. Jedna kartka.
Mam 8 kartek, proszę państwa. To była winda. Przeszłem, dziękujemy, pobiłem kolegę, przeszłem Slendermana. Game complete, dziękuję, pozdrawiam, przeszliśmy Slendermana Hospicjum. Dziękuję.